Mylę Państwo, zbliża się koniec roku. Jest to czas na zakupy w naszym ulubionym sklepie i świętowanie tego czasu z najbliższymi. Spokojnie, spokojnie, to jest mój sąsiad. Później wam wytłumaczę. Ale niestety, jak zawsze coś może pójść nie tak. Mylę Państwo, tak sobie myślę, że idealnie byłoby zakończyć ten rok przegenialną mapą. Zresztą siedzę na kiju i <laughs> chyba kojarzymy to lobby, prawda? Klikasz na własną odpowiedzialność. <laughs> Dobrze się zapowiada. Tak sobie jak łapka w górę, klikasz na własną odpowiedzialność, ale moim zdaniem to musisz, więc to jest ostatnia szansa w tym roku. Zresztą na darmowego suba tak samo. Dobrze, zaczynajmy, bo... Haha, dobrze! Co mnie czeka, co mnie czeka? Witam w programie Enzionerzy. Elo. Przed nami nowy uczestnik, <laughs> dosyć znany i popularny wśród ludzi. No to ja. Zabłysnął swoją budką z kebabem. Ludzie z całego świata próbują dostać się do niego, aby spróbować najlepszego kebaba na świecie. Fajną ci reklamę zrobiłem, co nie? To we mi tam da jakąś zniżkę, please. <laughs> No spoko. A więc zacznijmy naszą grę. Co jest? Zadaniem Enziego jest odpowiedzenie na pytania, wybierając odpowiednią opcję. Jesteś gotowy? Urodziłem się gotowy. A więc pierwsze pytanie. Więcej niż jedno zwierzę to? Hu! Mylę Państwo. Więcej niż jedno zwierzę. No moim zdaniem lama. Znaczy stado. Ale lama. Nie wiem, co mam kliknąć. Lama! Zobaczymy, czy miałeś rację. Ha! Widziałeś? O, przepraszam. Znaczy... Easy. <laughs> Czas na kolejne pytanie. Dobrze. <laughs> Co? Który kolor jest najbardziej wystrzałowy? Co? Czekaj. Siny, gołębi czy granat? Nie wiem, bo w Sylwestra to bardziej gołębi. Oj, to był ciężki żart. Nieważne, granat. <laughs> Zobaczymy. Nie wiem. Tak, granat. Okej. Myślałem, że bardziej wybuchowy. Nieważne. Ostatnie pytanie, mylę państwo. Gotowy? Nie. <laughs> A więc oto pytanie. Okej. Wow. Która litera alfabetu jest jako pierwsza? A, B, B, C, C, A. Czekaj, czekaj, co? A, B, B, C czy C, A? Nie no A. Czyli B? Nie no C. Czyli A. Nie wiem. Weź to. Czyli odpowiedź A. Nie. No w sensie tak, odpowiedź A. Czyli zaznaczam odpowiedź A jako B. Nie, odpowiedź C. Czyli nie A jako B, tylko odpowiedź B jako C. Nie, nie, odpowiedź B jako C, a nie A jako B, tylko C jako A. Urwa, mam dość! <laughs> Co?
<laughs> Ciężki sen, co się dzieje? Omega, czekaj. Dzisiaj jest Sylwester. Dokładnie tak. Przydałoby się wykąpać, minął już. <laughs> Ale w sumie zobaczymy, jak wygląda w łazience, może nie jest tak źle. No nie wiem. Może być różnie. Ej, trochę downgrade, jeżeli chodzi o moją chatę. Ostatnio była ciut większa. <laughs> Czekaj, bo w mikrokawalerce to ja nie wiem, gdzie ja łazienkę znajdę. Jest łazienka, okej. Jest lustro? <laughs> Przyda się prysznic. <laughs> Może włączyć piec na ciepłą wodę. Piwnicę mam z tyłu domu na dworze. Co? Czekaj. Dobra, piwnica. Ja mam piwnicę znaleźć na dworzu. Na dworze. O. Chyba sąsiad mieszka, jest samochód nawet, okej. Skąd są ptaki, jak ja modyfikacji tutaj nie mam? Nieważne. Do piwnicy, henho, bo trzeba włączyć ciepłą wodę. Okej. Beczułki. Co tu robi kot? Ej! Co? Koty nie gadają, co się dzieje? Możesz mnie wypuścić? Weterynarz kazał trzymać cię w klatce, jak ostatnio go <laughs> nacisnął tam, gdzie nie trzeba. Dobra, ja idę. <laughs> Nie, proszę, wypuścisz mnie? Przecież nie mogę. Proszę. Nie. No proszę, Uwu, proszę. Nie. <laughs> Okej, czas użyć mojej broni. Przygotuj się. Nie. Proszę. Nie. <laughs> Co? Co jest? No nie. <laughs> Głupi kot. Ale w sumie ciekawe, dlaczego mój znajomy z Chin nazwał go Chicken. Nie wiem. Dobra, piec włączony, możemy pójść się wykąpać na górę. Dobrze. Okej, to brzmi genialnie. Chodźmy <laughs> się wykąpać. Ej, to faktycznie odpaliłem na swoją odpowiedzialność, jak tak teraz patrzę. To się faktycznie zgadzało. To kąpieli. Ach, mycie się jest takie przyjemne. Szuruburu, szuruburu. Szampon 3 w 1. <laughs> Ciekawe, czy istnieje 1 w 3. Dobra, <laughs> co? Umyłem się. Zobaczmy teraz, jak wyglądam. <laughs> Chyba był wrzątek. Ej, może sąsiad ma jakieś fajerwerki, chodźmy do niego, dobrze. <laughs> Jezu, jaki debil tam był, skąd oni biorą takie zdjęcia w ogóle? W ogóle w poprzednich miałem takie ogromne domy, a teraz w końcu coś <laughs> normalnego, no, mówiłem. <laughs> Faktycznie, faktycznie, to jest mój sąsiad, prawda? Jakby <laughs> nikogo na tym zadupiu więcej nie widzę. Okej. Tylko sąsiad lepszy, ma Passata. Złotego. A ja co ja mam? Kota miałem, ale już uciekł. Jest sąsiad? Sąsiedzie! Halo, sąsiad! No, muszę chyba wejść. Śpi. Czemu on śpi? Urwa! Sąsiad, śpisz? Nie, urwa! Leżę z zamkniętymi oczyma. O siema, sąsiad, ej, słuchaj, ty masz może jakieś ogniwa na sylwka? Urwa! Sąsiad, ja tu śpię, a ty mnie budzisz. <laughs> Ale dzisiaj Sylwester, Grzesiek. Sąsiad, ja się odpalał, to i też mam Sylwestra. Ej, sąsiad, galoty załóż. Ja to galoty ostatnio w 78 założyłem. O panie, to stare dzieje były. Hej, ale Grzesiu, żeś mi teraz pomysł podsunął. Ja to zawsze dobre pomysły daję. Weźmy, zróbmy, naprawmy to twoje autko i pojadymy do miasta po fajerwerki. Sąsiad, ty to złoty łeb masz normalnie. To Grzesiu, poczekaj, ja sobie tu na autko zerknę. Leć sąsiad, leć i zobacz. Dobrze. <laughs> Grzesiu. Okej. Naprawmy auto, jakby na tym się znam, to jedyna rzecz na... Ej, tutaj nie ma koła, jakby <clears throat> diagnostyka z mojej strony jest przegenialna. Ja nawet nie musiałem tego klikać, ja po prostu widzę, że nie ma koła. Dlatego dobrze, że wam mówię, bo pewnie byście nie wiedzieli, że tutaj nie ma koła. Całe szczęście. O, opony nie ma. Na trzech kołach też da radę jechać, ale przydałoby się tutaj coś przymocować. Znajdźmy, co jeszcze trzeba tu zrobić. Trzeba tu przymocować koło. Myślę, że to jest jedno z rozwiązań. Okej. Ja bym to wsadził. Nie wiem jak wy, a naprawdę wsadziłbym to. Okej. Jest coś jeszcze? Lusterko rozwalone, pato. Normalnie. Nie ma lusterka. Policja nie byłaby zadowolona, gdybym jechał bez niego. Tak. Nie byłaby. Wystarczy punktów karnych. Zobaczmy, czy coś jeszcze. Okej, bagażnik. No światła jeszcze nie ma. Nie ma tylnej lampy w ogóle. Dobra, czyli musimy naprawić trzy rzeczy. Oponę, lusterko i lampę. Zacznijmy od czegoś prostego. Naprawmy lusterko. Chodźmy do sąsiada. <laughs> Dobrze, trzeba pójść po fachowca. Innego sposobu nie ma po prostu. Sąsiad. Co? Sąsiad! Sąsiad! Co? Bo panie, lusterka nie ma. O, ostatnio wypadło i mi wypadło, ale mam je. Leży to na stoliku. A masz taśmę? Bym zakleił taśmą. Sąsiad, to złota rączka. Nie mam taśmy, ale już kleję wczoraj klełem w sztyfcie. O, to idealnie, idę przykleić, stary. <laughs> Dobrze. Już poklejone. No to można na spokojnie walnąć. Genialny pomysł, dawaj, stary. O, widziałeś? Co z tego, że w złą stronę? Kogo to w ogóle obchodzi? Ej, sąsiad, nawet widzę siebie z domu, dobrze jest. Ej, sąsiad. Ale jest problem. Co?
Bo nie wiem, jak naprawić ci lampę, nie ma jej kompletnie. Nie możemy narysować farbami. Ale sąsiad, w deszcz się zmyje, pomyśl trochę.
A, w sumie jo. Ej, czekaj, mam pomysł, a daj mi chwilę.
Poszedł gdzieś.
Nie możemy użyć tego?
Po co nam stojąca lampa, sąsiad?
No skoro nie ma lampy, to co nam trzyma też lampa, to po prostu dajmy ją na bagażnik, niech tam leży.
Ej, w sumie to jest mądre, stary. <laughs> Daj, przymocuję ją. <laughs> Dobrze, tak się właśnie montuje lampy. Jest. Nówka sztuka. Piękne. Gdzie jest sąsiad?
Ej, sąsiad, a co z tym?
Nie masz jakiejś opony albo taczki? Od taczki?
O, sąsiad, ostatnio tobie taczkę pożyczyłem, a ty ją zniszczyłeś.
Myślałem, że używanie jako wanna może być fajne.
Ej, użyjmy tego kamienia.
No geniusz.
To wydaj ten kamyk.
Całkiem spory, ciężki kamyk. Co? Całkiem spory, ciężki kamyk, którego nie polecam dawać jako oponę samochodu. Nazwa mnie wyręczyła. <laughs> A, no. Ej, faktycznie. Sąsiad, sam będę to tachał, byś mi pomógł. O. Nówka sztuka nie śmiga!
Sąsiad, my jesteśmy kozaki, potrafimy nawet auto naprawić.
No, jak to mówią, cudze chwalicie, a swego nie pamiętam dalej.
<laughs> Janusz biznesu.
Ej, dobra, sąsiad, to ja będę jechał do Biedronki po fajerwerki.
Ej, sąsiad, a ty, skoro ja jest to święto, no to ten. Dziecka świstaka, czy nie wie co tam było, wenam kup jaką flaszkę.
Dobra, załatwię to, sąsiad.
To czekam, sąsiad.
To jadymy! No. Pojechali. Luksus! Naprawione! Bardzo dobrze. W ogóle nie porysuję posadzki przed Biedronką, ani tej kostki. Nieistotne. Co jest? Bibi! Ja to mam tam jakie V8 chyba. Okej. Tyle jadę, że aż zgodniałem. Uro! Zgubiłem lusterko sąsiada. No dobra, nie poradzę już. Wejdźmy sobie do stacji i weźmy hot doga. To brzmi jak plan. Drogie to paliwo. 4,20 za benzynę, strasznie drogo. Ale ważne, że zielona. To zdrowsza dla silnika. Gdzie się wchodzi na stację? Halo? Gdzie się na stację wchodzi? Czekaj, bo ja nie umiem w drzwi, ja nie potrafię. O! <laughs> Dobrze. Mam wrażenie, że coś słyszałem, albo nie. Tam jest WC nieistotne. Dobry wieczór. No siema. W czym mogę służyć? Jak się pan czuje w świadomości tego, że pracuje pan na wielkiej tykającej bombie, która może wybuchnąć dzięki jednej małej iskierce przez na przykład jakiś samochód? Słucham?
<laughs> Żart taki. Okej. Zachowuje się pan jak jeden z klientów na odcinku, a ten z jego z serii kebaba. To ja. <laughs> No to ja jestem pracownikiem w tej budce. Ta, jasne. No serio! To udowodnij. <laughs> Nie widzisz mojego niku na czacie? Za mało wiarygodne. No a nie widzisz, kto mnie teraz steruje? Ten typ z brodą, szarą czapką i łańcuszkiem? To jakiś fake. Co? Ej, dobra, mam pomysł, już wiem, jak ci to udowodnić. No pokaż. Ej, Enzzi! Tak, do ciebie mówię, Enzzi, sterujesz mnie teraz. No. Za chwilę pojawi się napis teraz, jak go zobaczysz, otwórz szybko buzię, okej? <laughs> Co? <laughs> Co to było? Ale go nabrałem. I kto kogo teraz kontroluje? Fajny ziomek jesteś. Chcę hot doga z ketchupem, oki już robię, już powoli zapada noc, będę musiał się pospieszyć z tymi fajerwerkami. Proszę! O, gdzie na? Hot dog! Pato! Coś jeszcze? Nie, nie, to wszystko dzięki, stary. <laughs> No. Zrobili mi w jajo to w ogóle. Minecraft nie zrobił w jajo, rozumiesz? Wracajmy do auta. Mogę to zjeść? Hot dog takie proste, a smaczne. <laughs> Złote, a skromne. Okej. Gdzie jest mój samochód? Ty. Gdzie moje auto? O! Ukradli mi auto! No to co, że nie usłyszałem, jak nim odjeżdżają? Krótkofalówka. Sąsiad jesteś?
Kurwa sąsiad, dasz te wódki w sensie fajerwerki już?
Sąsiad!
Problem jest. Co się stanęło się?
Auto mi ukradli!
Kurwa, sąsiad, jak już myślałem, że łódka się sprzedała, to takie coś?
No ale Grzesiek, serio, ukradli auto.
Ono i tak już było ukradzione.
<laughs> Teraz oni będą mieć problem. <laughs> Gdzie teraz jesteś? Na stacji nie mam jak dojechać do Biedronki.
No to sąsiad z buta.
Sąsiad, zamknął sklep, zanim ja tam dojdę.
No to bez fajerwerek.
Tak, i bez wódki.
O, sąsiad, się tak czekaj, mam pomysł, zaraz będę.
<laughs> Czekaj, będzie bieg. Czy pan to Enzzi? Taka co? Niech pan szybko wsiada! No dobra. Co jest? <laughs> Co jest?
A! <laughs> Jak boli! Co? Mężu, w końcu jesteś przy mnie, nasz dzidziuś chyba chce bardzo wyjść na ten świat. <laughs> Co się dzieje, sąsiad? Cii, to mój plan, zawiązał cię pod Biedronkę, to jest po drodze do szpitala. Sąsiad, skąd ty brzuch wytrzasnąłeś taki? Kapustę żem upchnął i się ma. <laughs> Czy że zasiłeś za bardzo? Co? Nie, jak widzisz, łyknęli to. Co tam mówicie? O, Sylwestr w sensie. Jura, on chyba kopie. Albo ona, nie wiem, ale czuję, że już zaraz ma wyjść. Kochanie mężu, złap mnie za rękę. Mocno trzymaj. Trzymam, będzie dobrze. Mówiłam ci, żeby mnie samej nie zostawiał. A ty tylko <laughs> w tej głowie tak, alkoholiku zasrany. <laughs> Co ty wygotujesz? A przesadziłem? No trochę tak. A sorry, sąsiad. Już niedługo będziemy na miejscu. Zostawcie mojego męża koło Biedronki, musi kupić pieluszki dla dziecka, a nie żeby srał i szczął gdzie popadnie. Dobrze, zrobimy tak. Sąsiad to ma łeb. Biedronka jeszcze czynna, pójdźmy do... Tam jest Lidl. <laughs> Będą się bić na bagiety. No będą się bić na bagiety, przecież widzę. Czekaj. Co tu będzie, bo ja nie wierzę. Coś będzie. Wasz sklep to dno. Ta? My przynajmniej nie jesteśmy jakimś śmierdzącym robakiem. Ta? A te wasze kolory loga to ktoś wyżyga i pomiesza losowe kolorki? Ta? My przynajmniej nie mamy labiryntu z palec. No a tu się zgodzę, czasami to uciążliwe. Co to się dzieje? Ten zasrany pojazd Lidl <laughs> wyżyga na ludzi, że poszli do jego sklepu. Myślisz, że nie słyszę, co mówisz, nieudaczniku życiowym? <laughs> Możesz w końcu zamknąć tę jadaczkę? Ej ty! Tak ty! Odejdź od niego, lepiej chodź do nas. Mamy przecenę na ogórki, jedna w cenie trzech. Nie, my mamy za to przecenę na pomidory. Jedna sztuka po 20 groszy przy zakupie dwóch pościeli świątecznych. Ej, Lidla, wy macie fajerwerki? Nie. No cóż, i tak miałem iść do Biedronki. <laughs> Ty się bawisz, robalu? Udław się tym! Chyba ty! Kto to za to zapłaci? A jeszcze lepsze pytanie, kto to potem posprząta? W sumie już za darmo dają, to się potem weźmie parę tych pomidorów i ogórków, sąsiad wybierze te dobre. Dobra, kupmy w końcu te fajerwerki i wódki, lećmy do sklepu. Coś ja nie będę im przeszkadzał, nie? Jak tak trzeba, to tak trzeba. Właśnie, ja też myślę, że właśnie tak wyglądają te sprzeczki, jeżeli te dwa sklepy są obok siebie. Jakby to 1 do 1 musi być. Okej?
Jeny, jaka duża biedronka. A gdzie się wchodzi do sklepu, przepraszam? A tu. No ja głupi. Dobra, co mam... Okej, znajdźmy najpierw te fajerwerki. O! Bardzo dobrze, mamy to. Okej. Jedna. I fajnie. Mamy fajerwerki. Jedną? Teraz znajdźmy wódkę i do kasy. <laughs> Bardzo dobrze. Wszystko, czego nam trzeba.
O! Proszę bardzo, dla sąsiada będzie zadowolony.
Mamy wszystko, idziemy do kasy. Okej. Dzień dobry. Witamy w o wiele lepszym sklepie niż tym... <laughs> Czemu aż tak wyzywacie ten sklep? W sumie to nie wiem, ale szef nam tak kazał witać klientów. <laughs> Spoko. Ej, przypominasz mi takiego jednego serio ten z jego. Zamknij ryj, nie chcę teraz przez to drugi raz przechodzić. <laughs> No okej. Co tam pan ma? Skoro dzisiaj Sylwester, to chcę kupić fajerwerki, no. Tylko proszę uważać, fajerwerki to niebezpieczna rzecz. Spokojnie, już przykleję, przywykłem do teściowej. <laughs> Aż tak źle? Zawsze narzeka na ból pleców, ale wzięli ją i już leży. O, to dobrze, że ją wywieźli do szpitala. <laughs> Nie, nie, do więzienia. <laughs> A. Ale moja inna teściowa... O, to był prawdziwy skarb. O, jak słodko, serio? Ta, w zeszłym tygodniu odkopałem. Szuja mi zegarek zabrała. <laughs> Chyba mi wystarczy pana życia prywatnego. Coś jeszcze? No w sumie raz ojciec poszedł po... Nie, nie pytałem o produkty. Ta, wódki. Mhm. A czy ma pan jakiś dokumencik? Co? No dokument potwierdzający pana wiek. Pan tak serio? Czyli mam rozumieć, że nie ma pan dowodu osobistego, dlatego jestem zmuszony wziąć od pana fajerwerki i alkohol. Super, nie zestraj się. <laughs> Miłej nocy. Moja teściowa wychodzi za 3 dni, niech pan uważa. <laughs> Chyba przerzucę się jednak na Lidla. I co ja teraz zrobię? Wyjdźmy na dwór, zadzwońmy do sąsiada. A tędy nie przejdę? O, ty dziadu niemyty, ty, dobra, to ja sobie poradzę sam, bez ciebie. Nie potrzeba, my se z sąsiadem sami fajerwerki zrobimy. Zobaczysz, jeszcze ci ta rózga na łbie uschnie. Okej, by trzeba było zadzwonić do sąsiada chyba. Ej, halo, sąsiad? Sąsiad!
O, mojego to dziewczynka!
Co? Co?
Nasza piękna dziewczynka, nazwę ją Oliwia, bo lubię oliwki.
Sąsiad, mamy kolejny problem!
Dobra, poszli, musiałem udawać przy nich.
Nie chcę jej sprzedać fajerwerek ani picia, bo nie wziąłem dokumentów.
A sąsiad to wkradnij się na zaplecze i weź, zapłacimy po sylwku.
Na pewno?
Tak, sąsiad, tylko uważaj tam na siebie.
Dobra.
Do usłyszenia, ziutek.
Okej. Dobra, znajdźmy jakieś inne wejście do tego budynku. Brzmi jak świetny plan, muszę się napić kawy, bo aż mi przyschło. Czekaj, tędy na pewno się nie wchodzi, jakby... Tutaj nie ma gdzieś wejścia? Nie, tutaj już nie mogę wejść. Tutaj wejdę? Czy to będzie to miejsce? Nie?
O! Nieupoważnionym wstęp... <laughs> Nieupoważnionym wstęp wzbroniony, dobrze. O, to jest przejście pracownicze. Dobra, wchodzimy. Świetny plan. Świetny. Dostałem się. Dział wytworów sztucznych ogni i produktów alkoholowych. Dział wytwór... Dobra, to już przeczytałem raz. O! Tutaj muszę się dostać, tylko wygląda to, że muszę znaleźć jakieś 3 klucze, aby otworzyć te drzwi. Kurwa,
Że człowiekowi dawać takie rzeczy na stare lata.
<laughs> Nie wiem, skąd ten głos się wziął, nie pytajcie, jakby to... <laughs> Tego nie planowałem. Czyli tak wyglądają zaplecza w Biedronce. Spodziewałem się większych. To na pewno znajdę te klucze. I trzeba ich poszukać. No bez jaj. O nie! Tutaj jeżdżą One przewożą palety, muszę na nie No bez jaj! A to? Nie da się tego wskoczyć? To jak mnie rozjedzie taki wózek? A! Dobra, czekaj, wolno, nie krzycz. Nie drzyj ryja. Wow! Ty potrącił mnie. No bez jaj, a gdzie ja teraz znajdę te klucze? No nie wiem, gdzie są te klucze. Czekaj, niech przejedzie, to se wyjdę, nie? A nie wiem, gdzie mogą być te klucze. Ła! No serio, teraz musiałem wyjść? Jak wygląda klucz? Mam! Jest jeden, dobra. Nice. Jeden jest. Jeszcze dwa. Człowieku. A! Szybko! Wow! Dobra. Nie widzę. Wow! Okej, udało się, przeżyłem. Coś czułem, że będzie tu jechał. Dawaj tutaj. Nie muszę wchodzić na górę, prawda? Jen, jak strasznie, bo to... Nigdy nie wiesz, kiedy cię ten... To coś nie potrąci. Dobra, mam dwa klucze. Okej. Klucz. Czekaj, tam jest coś napisane, czekaj, co? Biedronka to jednak ma jaja. Klucz do mojego serduszka, <laughs> co jest? Czekaj, tu. Okej, tu, tu, tu. Tu. Nie! Dobra, nice, przeżyłem. Gdzie będzie ostatni klucz? Nie muszę wejść nigdzie wyżej? Mam nadzieję, że nie. Byłaby lipa. Tu! Ej, no nie ma. No bez jaj! Gdzie jest trzeci klucz, człowieku? Ej, no ja nie widzę. Nie wiem, czy nie trzeba faktycznie wejść gdzieś wyżej. Tylko jak? Wow! Jezu, się przestraszyłem, że mnie potrąci.
Ej, tu jest klucz, a ty jesteś głupi, na samym środku był. Dobra, easy, mamy trzy klucze. Dajmy je tam do tych drzwi. Świetnie, okej. Fajnie, że się udało. Dobrze, że nie szukałem wejścia do góry, nie? A to było na samym tym środku. Okej. Ha! Dobrze, sam. Tak, skibidi toilet. Co teraz? Wow. Czy tak wygląda niebo? Sąsiad, to by chyba zwariował, gdyby widział ten widok. No dobra, weź flaszkę i ogniwa. O, czekaj. Co pan robi? Policja! Widziano pana na monitoringu, chciał się pan tu wkraść? Co? Ja nie. Ja tylko zwiedzam. Pójdzie pan z nami. Ej, no chłopaki! Może inaczej to ogarniemy. Dzisiaj Sylwester, razem może postrzelać fajerwerki i flaszeczkę zrobić. Co wy na to? No okej.
Sąsiad. A, sąsiad, co ty tu robisz? Dowiedzieli się, że ja nie baba.
<laughs> Czyli Sylwestra spędzamy w więzieniu.
Bez flaszki i ogniwka.
Ej, sąsiad? Co? Na pewno bez ogniwka?
Kurwa, skąd ty to masz, panie?
Schowałem, jak mnie brali.
Kurwa, a flaszki to żeś nie wziął.
Sąsiad, ty tylko o tym myślisz i tak byś nie podpalili fajerwerki. Coś ty zrobił?
Sama się podpaliła, nic nie zrobiłem.
Ej, pomyliłem słowa. Kurczę, idzie policja, chowaj to gdzieś. <laughs>
Sąsiad się grochówki najadł.
Ej, co ty tam masz za plecami?
Nic.
Pokaż.
No okej.
Kurwa! Szczęśliwego <laughs> 2025 roku. Koniec, mylę państwo. To w takim razie, mylę państwo, szczęśliwego nowego roku i widzimy się za rok. Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za 3, 2, 1.